Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy gminy Łapanów, jest mi niezmiernie miło, z ogromną przyjemnością chciałam dzisiaj ogłosić swój start w wyborach na stanowisko wójta naszej pięknej gminy. Gmina Łapanów zasługuje na lidera, który ma jasną i dalekowzroczną wizję rozwoju naszego regionu. Zdecydowałam się kandydować na to stanowisko, ponieważ uważam, że czas wziąć sprawę w swoje ręce. Ja znam bardzo dobrze problemy naszych mieszkańców, rozterki, z którymi borykamy się na co dzień. Dlatego tym bardziej uważam, że musimy to zrobić razem. Razem dla naszej gminy. Gmina Łapanów to jest po prostu mój dom, w którym się świetnie czuję i o który dbam najlepiej jak potrafię. Dlatego uważam, że czas ogłosić to wszem i wobec, że tak, jestem na tak, startuję na wójta gminy Łapanów. Hasło wyborcze razem dla gminy Łapanów. Dziękuję za uwagę, dziękuję Wam wszystkim, żeście dzisiaj znaleźli ten czas i wspieracie mnie. Dziękuję bardzo.